Siema widzów, <clears throat> dzisiaj krótka nagrywanie, ponieważ taka nietypowa sytuacja. U mnie w tym pracy, nie powiem jakiej, innej, czyli u mnie w warsztacie samochodowym dostałem, koleś mówił, umówiliśmy się na O L X-ie, że kupi słuchawki, tak? Chciał z dwie stówy i co okazały? Zaraz Apple to jakieś gówniane i dwanaście. Po pierwsze, słuchawki wyglądają jak iPod, AirPods. Niezgodny. No i powiedzcie, gdzie kurwa Apple. No i powiedzcie, gdzie te cholerne jabłko, tak? I po pierwsze, co dostaję to? Słuchawki. AirPods nie posiada po pierwsze przycisku, na który się ładuje. Pudełko nie wiem, można użyć do śrubków czy czegoś, może to wyjebać. Po pierwsze, AirPods nie posiada tego przycisku. A po drugie, że odkryto, o, nie posiada migających diod. I por... Oj, proszę. Nie wiem, czy było słychać Connected. Po pierwsze, tego nie powinno być. Oj, po następnej gdy zobaczę. No i patrzę, nie ma numeru seryjny. Co to kurwa jest? Otóż chińska podróbka. Na Allegro też sprzedawają. Po pierwsze, nie polecam tego. Polecam kupić Creative Pioneer J B L. Bezprzewodowe. Ja posiadam, widzowie, takie Creative. Bardzo dobrze, nieźle walą basem. I bardzo polecam. Dzięki za uwagę i uważajcie, na co kupujecie. Na Allegro i O L X-ie są oszuści, że chcą używane słuchawki. Tak one wyglądają, mogę pokazać. Drugie tak samo. O.
Mój iPhone cztery rozpoznaje jako oryginalne słuchawki. A to nie jest oryginalne. Wiecie, co zrobili? Wiecie, co te kurwy zrobili? Przeklonowali chipset z AirPodsa, a na, potem jak wyciągate te gówna, to wyskakuje wam AirPods. I taki kręcące, takie pudełeczko, tak? Z tym wyciągającą animacją. I nie polecam. Jeśli ktoś ogląda, naprawdę nie polecam. Kupiłem też fajny, zajebisty w chuj słuchawki. Nie wiem jaka marka, ale działa. Latarka. O, w chuj zajebiście. Tak. Wyświetlacz L C D. Ale po pierwsze, wyciągamy. To szybko się rozładują. Ale wyświetlacz wskazuje, że naładowały. Tak. To są chińskie podróbki. I tak was mogą wydymać. Ale fajny wyświetlacz, ale używam te, ten pudełko jako powerbank, bo posiada. Ale nie polecam te słuchawki, które no coś tam pokazują, że jest Apple. I ten, nie polecam je zbytnio. Aha, i ogólnie mówiąc o nagrywaniu, nie mam w ogóle pomysłu, co nagrywać, widzowie. To więc... A, wybaczcie, to jest mojego laptopa, co nagrywałem live'a ostatnio dla was. I nie mam pomysłu ogólnie, co nagrywać na YouTube'a.